Witajcie. Ten odcinek chciałem rozpocząć od pokazania tych dwóch rzeczy, z których się bardzo cieszę. Jest to linka licznika, oryginalna, nowa, i klosik tylnej lampy, oryginalny, jak widzimy. No nie jest nowy, akurat upolowałem używany, ale w całkiem niezłym stanie. Jest trochę brudny, umyję go, dostanie polerki i będzie, myślę, że wyglądał dosyć fajnie. No tak czy inaczej na pewno będzie oryginalny. Klosik umyłem, jak widzimy jest czyściutki, ale wiatr wieje. Jednak te ryski są. Spróbuję je spolerować. Tak czy inaczej założę ten oryginalny. Co oryginał, to oryginał. Tutaj jeszcze się okazało, że się odkleił ten przezroczysty element. To ja go później wkleję na tam jakiegoś kleju użyję, epoksydu albo coś takiego. No spróbuję tutaj spolerować i zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Klosik wyszedł w miarę ok. Tu jeszcze muszę jakimś poksipolem czy coś tu złapać, żeby to nie wypadało. A tak ogólnie, o jak widzicie, wyszedł całkiem fajnie. No, tego zaraz założę ten oryginalny.
I tutaj przy pomocy przezroczystego poksipolu wkleję ten przezroczysty element klosza. No i jestem tu w garażu, Jawka stoi przykryta. Już jej nie odkrywałem specjalnie do klosika, zdjąłem ten chiński. Założyłem oryginalny. One mają nawet inną barwę, jak widać. Ten oryginalny jest bardziej taki, ta czerwień jest bardziej ciemna. Ale wygląda to w ten sposób, że klosz lampy tylnej jest oryginalny. W związku z tym, że popsuła się pogoda, to niestety musiałem wypędzić Mercedesa. No i troszkę tutaj pogrzebać w garażu. Ktoś się mnie pytał o blokadę. To jest, jak widzicie, oryginalna blokada od Jawki FAB. Tu jest nawet numer taki nabity, żeby pokazać, jak to się zakłada. Nie no, nie ma tu za bardzo co pokazywać, no ale dobra, no czemu nie. Tutaj mamy takie uszy, prawda? Tylko proszę mi nie płakać, że jest ciemno. Dobra. I tutaj musimy trafić w ten otworek. O. No i przekręcamy kluczyk. Tu trochę ciężko mi, bo farba tam jest. O, przekręcamy kluczyk, wyjmujemy i... No i to cała filozofia. O, tak to wygląda. Taka głupia trochę ta blokada. Nigdy, że tak powiem, nie używałem tego, bo one się lubiły tutaj <laughs> zaciąć te kluczyki. Nie wiem dlaczego, ale tak. No i żeby wyjąć, wkładamy kluczyk, przekręcamy i wyjmujemy. O. I tak to wygląda cała tutaj ta blokada. No i teraz jedziemy z kolejną rzeczą, czyli z przewodem wysokiego napięcia do świecy. I tak, mam tutaj nową fajkę. Jest to fajka, zaraz otworzę tą torebkę. Tu jest nowa gumka, ale to później. Nową fajkę Tesli. Widzicie? O. Z tym, że jedna rzecz mi się nie bardzo w tym podoba. Ta fajka wchodzi aż na samą świecę. Nie wiem, czy to jest takie dobre, żeby to się nagrzewało, no bo świeca będzie się nagrzewać, prawda? Więc nie wiem, czy to jest takie dobre. Kurwa, jeszcze ktoś jedzie.
Więc nie wiem, czy to jest takie dobre, żeby tutaj ta fajka była z tym metalowym tym okuciem. Zaraz Wam pokażę, wezmę świecę taką pustą, bo tak na cylindrze to nie będziecie widzieć. No dobra, jest świeca, iskra, ale to tam pominąć z jedynką nawet. No i o, widzicie, jak ona głęboko wchodzi. Nie wiem, czy naprawdę, czy to jest takie dobre. Tutaj mam starą fajkę, znaczy starą, no ta, która była, ona jest dobra. To jest ta sama Tesla, którą Wam pokazywałem z okuciem, tylko po prostu to okucie jest z tej jest zdjęte. No i dobra, to założę. Tutaj w środku mamy taki jakby wkręt, który wkręcamy tutaj w środek, w ten cały nasz przewód. No. O, jak widzimy, już jest. Na to nachodzi gumka. I teraz tutaj mam tą nową gumkę uszczelniającą. O. No i tu robię to samo, czyli wkręcam przewód w cewkę. O, robimy to z wyczuciem. No i tu nasuwam nową gumkę. O. A, widzicie, bo jest na końcu świecy ten cybant i nie mogłem natknąć. O.
No i w ten sposób mamy zamontowany przewód wysokiego napięcia. Teraz chcę się tu zająć linką prędkościomierza, nową, oryginalną. Jak widzicie, w kolorze szarym kiedyś właśnie takie linki były. Trochę zapomniałem, jak ona tu idzie. No dobra. Tą linkę przesmaruję, żeby w pancerzu chodziła leciutko. I użyję do tego białego smaru. No i będę wsuwał. O, aż wypłynął. No widzicie, czyli już tutaj linka będzie miała smarowanie. No i tutaj wkręcę tą linkę. Już zapomniałem, jak ona powinna iść, powiem wam szczerze. Dobra, ona chyba tutaj szła w tym stopce. No i tutaj włożę, wsunę linkę i nakręcę nakrętkę. I teraz tutaj muszę jakąś ją poprowadzić. Tutaj specjalnie w to oczko, żeby, bo tu jest bardzo blisko zębatki, żeby zębatkę czasami nie złapało, więc tutaj włożyłem, ale się zakurzyła już, więc włożyłem tutaj w to ucho. No i teraz tutaj muszę ją jakąś przewlec, żeby znowu łańcuch jej nie złapał. Więc nie wiem, powiem wam. Nie pamiętam, jak ona szła. Za dawno już to wszystko rozbierałem. I to kurczę, to jest. Jak się robi pojazd 4 lata. No dobra, jakoś tu spróbuję to przełożyć.
Zdjąłem klosz. No i włożę tutaj zaraz tą linkę. Chciałem zrobić tak, żeby nakrętka nie uciekała od licznika. Udało się, o. No i tutaj przełożę. No i teraz trzeba tą linkę tutaj włożyć i nakręcić nakrętkę. Te linki naprawdę mi się dały tak we znaki, że ojej, jeszcze trochę. I skoro to już mamy założone, to możemy złożyć lampę. No i mamy lampę złożoną. Jak widzicie, linka już jest poprowadzona. Zwróćcie uwagę, żeby luźno była, żeby nam się tu nie ciągnęła nigdzie. O, tu kable pójdą wyżej. To. O, widzicie? Musi być tutaj luźno. No i tu poprowadzona. I tutaj jeszcze przełożyłem ją wyżej, ponieważ mi ciut te centymetr dwa brakowało. No i tutaj jeszcze wypiąłem, ponieważ chciałem wiedzieć, ile mi wejdzie tego końca linki w licznik. No i zaraz tu samą linką zakręcę. Zobaczycie, że działa. O, o, widzicie? Już jadę, już jadę. Nawet 30 jechałem. Ciemno się robi. Zakładam już tutaj linkę. O.
Tą gumkę tutaj przeciągnąłem. Fajnie tutaj, o, siedzi nam wtedy linka tutaj w tym otworze przy stopce. No dobra. Czyli tu mamy OK. Tutaj jeszcze spojrzę, żeby nigdzie się... Przydałoby tu czymś złapać, żeby za koło się nie łapało, bo jest dosyć blisko. Znowu z drugiej strony mam łańcuch. Właśnie te miejsca są takie gówniane. No dobra. I teraz tak. Po waszych uwagach poluzowałem łańcuch, bo mieliście rację, że był no trochę przysztywno. No i poluzowałem. I teraz zobaczymy, zakręcę kołem. Myślałem, że nie chodzi, ale jednak chodzi, bo po samym przekręceniu linki ten licznik śmigał. A tutaj, że tak powiem, kręcę kołem i nie chodzi. Ale to trzeba, o, jak widzicie, zapierdzielać tym kołem. Po prostu za wolno kręciłem. O! No dobra. Czyli mechanizm licznika jest sprawny. On się zmachałem. Mam też linkę do licznika podróbkową. Nawet tutaj końce dosyć, jak widzicie, długo wystają. Zaraz ją wyjmę, pokażę. Te końce wystają dosyć długo, nawet chyba dłużej jak w tej oryginalnej. Ale założyłem oryginalną. Przymierzałem tą. Długość pasuje i, że tak powiem, tutaj końcówki w liczniki. Także ta linka jest w porządku. To muszę przyznać, że ta linka z tą linką, gdyby nie miał oryginalnej, nie byłoby problemu z montażem. W tym odcinku by było to wszystko, no trochę mało, ale pogoda już się, że tak powiem, zepsuła. Moje zdrówko też, no ale to tam mniejsza o większość. Linkę mamy licznika już założono, licznik sprawny, jak widzieliście, już kręci. No i jeszcze tak na sam koniec mała niespodzianka. Przymierzyłem zbiornik paliwa. Jeszcze nie jest tutaj uzbrojony.
Nie ma kranika, nie ma nic, jest tylko tu przyłapany na te dwie śrubki z przodu. Jeszcze muszę opuścić skrzynkę narzędziową, bo tutaj jest bardzo blisko, milimetr. Muszę jakieś tu podkładki dać, jeszcze odkręcić i dać podkładki pod to, żeby skrzynka narzędziowa poszła troszkę w dół. I tak to wygląda. Pasek na zbiornik jest.
Jeszcze pokażę.
Oryginalny. Pokażę Wam, jak to jest z tymi paskami. Kupiłem dwa, dlatego że te paski jest ogólnie ciężko dostać. I tam na sklepie czeskim akurat były. Wziąłem sobie, mówię, dwa, przydadzą mi się, prawda? Takie trochę twarde są, bo zimno jest, trzeba je w gorącej wodzie namoczyć i wtedy będą miękkie i się założy. No i nie wiem, czy już widzicie. <laughs> Taka jest dokładność czeskich rzeczy, więc niech ktoś mi nie mówi, że polskie jest gówno, czeskie to wspaniałe i wszystko pasuje. No widzicie, jak pasuje. Ten, który tu przymierzałem, jest ok. Tu nie chcę go naginać, bo jest zimno. I o, jak widzicie, to jest wszystko twarde. A ten, no będzie za krótki, no to widać. No o ten centymetr będzie za krótki. Także tak wygląda sprawa z tymi paskami na zbiornik. Dlatego jeżeli będziecie kupować, to też zwracajcie na to uwagę. Korek paliwa dałem oryginalny, ten, który jest od nowości. To było pomarańczowe, no wiadomo, że przez lata wyblakło, prawda, żółte. Kupiony mam też nowy. O, nie wiem, jakiej on tam produkcji jest, zaraz wyjmę, wam pokażę. O. Ogólnie jest wykonany dosyć dobrze. Żebym tu nie pościerał sobie. O. No tu jest też te, by się może przydało troszkę je, ale wchodzi, nie ma problemu. O. Ale oryginalnie będzie zamontowany. Nawet ze względu na samą kolorystykę. Zresztą widać, że czerwony to będzie podróbkowy. No. Jak pomaluję, powiedzmy, drugą tam na czerwony kolor, to mogę zastosować ten kolor. No dobra, no to tak to wygląda.
W całości już zaczyna to przybierać kształty motoroweru. Będą napisy robione. No ale to już będę chciał w następnej części. I nie wiem, kiedy to będę robił, bo no mam problem czasowo, zdrowotnie i no i teraz już pogodowo jest. Liczyłem, że w tym roku w lato ogarnę. Niestety czas mi na to nie pozwolił. No i tak to wszystko idzie. No dobrze, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie odcinka. Trzymajcie się cieplutko, nie dawajcie się chorobie przede wszystkim. No i pozdrawiam Was, Cichy525. Cześć!